No dzień dobry, słuchajcie, na spacer poszedłem i bardzo ciekawe auto spotkałem. Zobaczcie, Honda elektryczna E N Y jeden, Boże, co za nazwa, jakby jakiejś takiej bardziej normalnej nie mogli wymyślić. No ale słuchajcie, taki całkiem ładny ten samochodzik. Jak na elektryka nie jest jakiś udziwniony. Zresztą teraz już elektryczne auta są takie bardziej normalne, nie? Już ten taki czas, kiedy one się wyróżniały, bardzo minął. Tutaj taki crossover, troszeczkę w stylu coupé. Zajrzyjmy do środka. O, no to już klasyka gatunku. Centralny monitor zamiast zegarów. O, centralny monitor też do obsługi. No ale tak to wygląda całkiem przyjemnie. Przestronny samochodzik. Fajna ciemna tapicerka, pseudoskóra pewnie, ale ładne białe przeszycia. Zobaczmy jeszcze z tyłu, co tam się dzieje. O, dużo, dużo miejsca. Powiem wam, że przestronny samochodzik. Jak na takiego, no w sumie kompaktowego suwa. Jeszcze bagażnik. Zobaczymy, co tam w bagażniku jest. No w bagażniku jak zawsze dwie ładowarki. Coś, co nie wiem do czego służy. Ale ten bagażnik też jest taki całkiem, całkiem. No spory wózek tutaj się zmieści, jeszcze troszkę miejsca zostanie. No oczywiście samochodzikiem pojeżdżę. Powiem wam, że elektryk z takim zasięgiem to mi się już dawno nie trafił. O tym, jaki to jest samochód, powiem wam później. Najfajniejsze jest to, że wybieram się nim w trasę. No dzień dobry, słuchajcie, to parę słów na temat Hondy E N Y jeden, którą miałem okazję przetestować. Samochód dostałem od Hondy Poland do testu. W pełni elektryczny crossover, kompaktowy i no powiem wam, że jeżeli chodzi o funkcjonalność, przestronność wnętrza, to tutaj niewiele mu można zarzucić. Naprawdę, jak na tę klasę samochodu to jest kawał porządnego, rodzinnego auteczka z całkiem sporym bagażnikiem. Także bardzo, ale to bardzo dobrze oceniam system multimedialny, to jak działa, to jak się go obsługuje. Naprawdę to jest wszystko, wszystko w jak najlepszym porządku. Okazuje się, że Honda potrafi zrobić przejrzyste multimedia, które się prosto obsługuje. Pamiętam, że jeszcze w Civicu to był jakiś dramat dla mnie. No i to są niewątpliwe plusy i zalety tego samochodu. A teraz już troszeczkę o samej eksploatacji tego auta. Autko wyposażone jest w baterię sześćdziesiąt osiem kilowatogodzin. I tutaj powiedzmy sobie szczerze, że to jest taki standard, nie jest to jakaś rewelacyjna pojemność, ale wystarczająca do tego, żeby jeździć i nie odbiega w niczym od porównywalnych konstrukcji tej klasy. Za to maksymalny prąd ładowania to tylko siedemdziesiąt osiem kilowatów. I to plus, no jednak ta bateria, która nie jest duża, ale też, która nie jest mała, ale też nie jest jakaś bardzo duża, powoduje, że tak niefajnie się tym samochodem jeździ w trasy. Znaczy, nie to, że się go niefajnie prowadzi, tylko ten czas stracony na ładowanie jest troszeczkę dłuższy niż w przypadku konkurentów. No bo nawet jeżeli znajdziemy ładowarki szybkie, które mają sto, sto pięćdziesiąt kilowatów, czy nawet dwieście, czy trzysta pięćdziesiąt, to nie wykorzystamy ich parametrów, tak? No bo tutaj możemy go ładować tylko i wyłącznie prądem siedemdziesiąt osiem kilowatów. I to jest niewątpliwy minus tego samochodu. Teraz co do zużycia prądu tego auta i zasięgu. Powiem Wam, że trudno mi się było bardzo dogadać z tym samochodem. Yy, on jest jakiś dziwny dla mnie. On mi zużył od piętnastu kilowatogodzin, od piętnastu tam z groszami kilowatogodzin w mieście do trzydziestu pięciu ponad kilowatogodzin również w mieście. I niesamowity rozrzut. Tak samo na trasie. Raz zużywa dziewiętnaście kilowatogodzin przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę. Następnego dnia przy tej samej prędkości zużywa dwadzieścia sześć kilowatogodzin. Raz na autostradzie przy stu czterdziestu mi zużywał dwadzieścia cztery, raz dwadzieścia dziewięć kilowatogodzin na sto kilometrów. I powiem Wam, że no, jestem taki, w takim szoku. Jaki może być powód tego? Jeździłem samochodem w temperaturach od zera do siedmiu stopni. I teraz tak, jak bateria jest dogrzana dobrze, to te, to, to zużycie prądu jest zdecydowanie niższe, zużycie energii. Jak bateria jest zimna, no to to zużycie energii jest wyższe. Charakterystyczne dla samochodów, które nie są wyposażone w pompę ciepła, Honda właśnie takowej nie posiada, że trzeba tą baterię dogrzać przed wyruszeniem i na krótkich dystansach ten samochód będzie zużywał dużo więcej prądu, aczkolwiek no, na trasie, kiedy bateria już jest dogrzana, też te różnice były spore. Czyli co? Zasięgi od około stu dziewięćdziesięciu kilometrów w mieście do nawet czterystu sześćdziesięciu kilometrów w mieście. No tak mi wyszło, słuchajcie. Co jeszcze? Jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, to właśnie też jeden z samochodów, jeden z elektrycznych samochodów, którymi jeździłem, w którym jest, nowych samochodów elektrycznych, którymi jeździłem, w którym bardzo wyraźnie wzrasta zasięg po wyłączeniu klimatyzacji. Zresztą on to pokazuje, pokazywał mi i to jest około dziesięć do dwudziestu procent. I powiem Wam, że jestem bardzo ciekawy, czy taka sytuacja również jest wtedy, kiedy temperatury są dodatnie, takie mocno dodatnie, no bo w sumie teraz też jeździłem przy dodatnich temperaturach, ale takich, tak jak powiedziałem, zero przecinek osiem stopni. No słuchajcie, podsumowując, auto kosztuje dwieście tysięcy złotych, około dwieście tysięcy złotych. Jest oczywiście maksymalnie wyposażone, super wyposażone. Cena jak na elektryka, no taka normalna, tyle elektryki kosztują tej klasy. Napęd ponad dwieście koni.
Ale z racji tego, że właśnie ten prąd ładowania nie jest taki, jakbym sobie życzył, czyli ma tylko siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin, to raczej auto do miasta dla takich osób, które mają ładowarki w domu albo korzystają z wolnych ładowarek, bo tak jak mówię, tych szybkich nie wykorzystamy tak, jakbyśmy chcieli. No to co, miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia w następnym odcinku.